Siema, witam wszystkich serdecznie. Temperatura trochę spadła i nie mówię tutaj o pogodzie, no ale lecimy z kolejnym dniem. Trzeba tutaj miesiąc już zamknąć, jak się powiedziało, a to trzeba powiedzieć BCD i tak dalej, i tak dalej, cały alfabet. Dzisiaj bawimy się na to. Dzisiaj dodatkowo możecie zgarnąć 3 stówki, nie? W promocji bonusu powitalnego. Jeżeli ktoś jest tutaj zainteresowany i nie ma jeszcze tam konta, zachęcam, <clears throat> przepraszam, żeby zerknąć do pierwszego komentarza, tam będzie się znajdował link, a ja już tutaj tłumaczę, o co chodzi, bo dzisiaj trzy stóweczki, tak jak mówiłem, czyli tak, zakładasz konto, potwierdzasz zgody marketingowe i pierwszy depozyt musi wynosić tutaj minimum 5 dyszek i już jesteś zapisany na promocję Ligi Mistrzów, ale tutaj trzeba pamiętać, że jeszcze jest normalne, tak zwane nominalne podwojenie, czyli jak wpłacisz sobie 5 dyszek, dostaniesz 5 dyszek, możesz tutaj wpłacić dwie stówki, wtedy dostaniesz dwie stówki, jeszcze dwie dyszki freebeta za to, że maksymalny tutaj bonus wykorzystałeś przy pierwszej wpłacie. No ale tak jak mówiłem, na Ligę Mistrzów wpłacasz minimum 5 dyszek, jesteś zapisany i tutaj jest ważna kwestia, grasz z salda depozytowego singla za złotówkę na to, że PSG dzisiaj wygra mecz i jeżeli tak będzie, dostajesz 3 stówki w przeciągu 48 godzin dodatkowe. Czyli jakby nie patrzeć, 220 można dostać tutaj za pierwszy depozyt, jeżeli chce się wykorzystać maksymalną kwotę. Później, jeżeli się zagra za złotówkę na PSG z salda depozytowego, no to i PSG oczywiście wygra, to można jeszcze 3 stówki, czyli łącznie 520 dzisiaj. Tak to wygląda. Myślę, że spoko, nie? Jak pod Ligę Mistrzów. Nie wiem, czy to kiedykolwiek dawało 3 stówki, dzisiaj dają. Jak ktoś jest zainteresowany, tam na dole pierwszy komentarz pod tym filmem i będzie można sobie zerknąć, o co tutaj chodzi. A my lecimy jeszcze z konkursiwem. Dwie dyszki będą do zgarnięcia, no i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No ale to oczywiście łapa w górę, subskrypcja tego kanału i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Bolton a Barnsley. To są angielska League One playoffy, jeżeli będzie dogrywka, no to oczywiście się nie liczy. Typujecie do godziny 21, znaczy dogrywka się już nie liczy. Typujecie do godziny 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku bądź e-maila na etoto, tu jest to i to, nie biorą udziału w zabawie. Wczorajszy kupon rumuńskiej ekipy, trener jednak mnie zrobił bambuko. Nie strzeli nawet gola, ale karnego mieli i też nie wykorzystali. Po co? Po co? Dobra. Statystyki bardzo smutne, był profit, nie ma profitu i coraz większa dupa się z tego robi. Dobra, już tutaj włączyłem ekran. Dzisiaj singiel, także dużo tutaj nie będę gadał. Liga Mistrzów, PSG. Wchodzę sobie tutaj w statystyki i generalnie wygląda kwestia tak, że stawiam najwyższą linię strzałów celnych ogólnie w meczu po 2,65. Powyżej 11,5 celnych strzałów. W pierwszym meczu było co prawda ich 7 tylko, no ale tam nie działo się w sumie jakoś tak wiele, chociaż poczekaj, nie no, działo się, przecież PSG miało słupki, poprzeczki, tutaj niewiele brakowało, a te strzały z niecelnych zrobiłyby się celne. Dzisiaj wydaje mi się, że PSG będzie po prostu atakować raz po raz. Na skrzydle jednym będzie na pewno Mbappé.
Który lubi tutaj wejść w dribbling, zaraz tutaj strzelać bramkę, żeby to on był właśnie tutaj główną gwiazdą tego spotkania. Z drugiej strony będziemy mieli Dembele, który zależy, co mu się wylosuje przed meczem, no ale on lubi też oddawać strzały z najróżniejszych dziwnych pozycji. No i myślę, że tutaj Dortmund też będzie się odgryzał z Füllkrugiem, jeżeli wyjdzie tutaj na dziewiątce. W Lidze Mistrzów to jest zupełnie inny zawodnik, muszę tutaj przeprosić wszystkich, którzy mogli zostać urażeni moim hejtem w jego stronę. <laughs> Zamknął mi jadaczkę w pierwszym meczu, strzelając bramkę. No i myślę, że tutaj po prostu będzie na maksa otwarty mecz, będziemy widzieć wszystko. Rzuty rożne i tak dalej, i tak dalej, oprócz kartek, bo kartki ostatnio są tutaj w deficycie i pewnie <laughs> teraz będzie tak, że kartki będą, a cała reszta nie. Ja liczę na 12 celnych strzałów. Za stówkę to zagram? Nie, za 5 dyszek, bo jest tylko jeden mecz, czy Liga Mistrzów, ile to było? O, tam 6, nie, dobra, za stówę już nie róbmy aż takiej wielkiej komedii. 233 będzie mogło wrócić. Klikam. Dziękuję pięknie. Życzę miłego wtorku i emocji wieczorem związanych z Ligą Mistrzów. Siema!